Chciałem wam pokazać, czym się dzisiaj będziemy zajmować, ale jak tylko włączyłem nagrywanie, to pasek przestał piszczeć. No nic, rozbierzmy więc M pięć i zobaczymy, o co tutaj chodzi. A więc witam, moi drodzy, w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj zajmiemy się nie tym niebieskim śmieciem, a tym czarnym bydlakiem, czyli moim B M W M pięć E trzydzieści dziewięć. Tak jak widzieliście na początku, a mojej M pięć bardzo doskwiera problem z piszącym paskiem. Prawdopodobnie jest to napinacz albo jakieś kółko, które się ślizga. Czyli tak, może tak, napinacz na pewno nie napina, bo pasek się ślizga, to raz. I druga rzecz, na pewno coś mi tam jakby jakieś łożysko na kółku, coś było nie tak. Mam tutaj gdzieś na pewno napinacz drugi kółko, bo jak sprzątałem w garażu, to znalazłem. A ono prawdopodobnie się tu kisi już pewnie gdzieś z dwa lata, więc yy, będzie dość trudno namierzyć, gdzie ono jest. Więc dam wam jeszcze raz mały update na temat mojego E cztery Szunia. Jak widać, już jest pięknie umyty nawet. Myłem go specjalnie wczoraj i dzisiaj padało, ale jako że stoi w garażu, się pogodzie nie udało spieprzyć mi dnia. Także E cztery Szunia pięknie wygląda, kniecie jaja, ściągam konia, walę gacie, czy jak to tam było. Jest w miarę ok, moim zdaniem. Muszę jeszcze zrobić y, step trzeci a, i przejechać dach jeszcze raz, ponieważ skończył mi się papier trzy tysiące i jak się gdzieś tam przyglądniecie, już się patrzcie, zakurzyło w ogóle. Jak się gdzieś tam przyglądniecie, powinny być gdzieś takie krechy, co jeszcze oznacza, że nie jest tutaj, widać bardzo ładnie pod światłem. Jeszcze muszę to poprawić raz, dobrze przygrzać i powinno wszystko zejść, a jak nie, to muszę kupić sobie papier trzy tysiące i walić wszystko od początku. Czyli lakier mam już skończony prawie, a dalej nie mogę otworzyć drzwi. Jest na tak zwanym chyba double lock, że tutaj nie działa, ani tu nie działa. Nic, tu sobie możecie ciągnąć do woli ile chcecie i się nic nie otwiera, więc jest mała dupa z tym. Ale mam drugi zamek, więc pewnego dnia muszę wsiąść, porównać, gdzie mogę coś wsadzić, żeby go mechanicznie bez żadnych ścięgn ani jakichś innych dźwigni pociągnąć, tylko prosto w zamek, gdzieś tam, nie wiem, wsadzić, tak pomieszać czymś i żeby się może otworzyło. Tak jak tutaj ostatnio wujek zauważył, no jest syf, jest syf, ale no da się to zrobić wszystko, nie ma problemu, najwyżej zawieziemy do Meksyków, oni zrobią piękny detailing. W sumie to auto było sam raz, żeby pokazać wam, jak wygląda meksykański detailing. Ale koniec o niebieskim gruzie, pora skupić się na czarnym gruzie. Na temat czarnego gruza, a tutaj jak widzicie nie ma zbytnio dużo miejsca, żeby cokolwiek zrobić, więc musimy wyciągnąć Tutaj w ogóle był dla mnie szok, bo jak taki kolega z Polski przyjechał i powiedział mi, że to jest wiskoza, ja zrobiłem oczy jak pięć złotych, albo jak kłoder, jak kłodra, czyli dwadzieścia pięć centów i powiedziałem mu, co to jest wiskoza, ponieważ ja byłem nauczony mechaniki tutaj w Ameryce, wszystkie słowa y, bardziej kojarzę po angielsku niż po polsku, więc dla mnie to jest po prostu y, clutch fan. Clutch fan, czyli że ma sprzęgło, tak, wiskoza to chyba sprzęgło y, w jakimś tam pewnym sensie. Więc to na pewno musimy, musimy odkręcić. To jest specjalny klucz tutaj, żeby złapać za te dwie śrubki na pompie wody i trzydzieści dwa, żeby złapać tutaj i odkręcić go lewy gwint, czyli będziemy odkręcać yy, w prawo dziada. I potem mam taki, chyba to się nazywa stetoskop, takie słuchawki i zapalimy garnucha, żeby sobie chodził i tam yy, nie widać, ale tu jest jeden kolega, co można piszczeć, pod spodem jest drugi, tu jest jeden napinacz i tam mamy drugi napinacz na samym dole od klimy, więc na to też muszę zobaczyć. I poza tym mam tą kowarek zarąbałem ze złomu, co byłem ostatnio i zauważyłem tutaj, że mam też wyciek oleju albo z tej śrubki, z tej uszczelki. Kto ma właśnie B M W, ten wie, że lubią te uszczelki cieknąć na tych śrubkach, albo korek mi przepuszcza, znaczy na pewno mi przepuszcza, nie wiem, tu jest wyrobiona ta szyjka czy coś, tak dużo dodawali tego oleju, że jest wyrobione, ponieważ co założę korek, to zawsze jest koło korka mokro, więc nie wiem, jak to rozwiązać, czy dać po prostu podwójną uszczelkę czy coś. Ja idę grzebać, znajdę części i będziemy rozbierać. No i proszę, znalazłem, jednak się opłacało wszystko. To do E trzydzieści dziewięć mam wsadzone w tą reklamówkę, oczywiście z likiera, czyli z sklepa z alkoholem, czy tam monopolowego. No i mamy, proszę bardzo, to jest piękne kółeczko. Podobno a temu zamówiłem ten dokładnie numer, bo a jak chcecie kupić od B M W, to jest gdzieś ostro drogi i ten, co pasuje na pewno do M pięć, jest też drogi, więc to jest jakiś zamiennik chyba z jakiegoś innego auta, czyli z innej B M ki po prostu, który jest dokładnie taki sam, tylko ma inny part number. A tu jest nasz drugi kolega, a napinacz. Taki mamy ładny, taki part number, jakby ktoś potrzebował kiedyś, kiedykolwiek. Więc to są dwie rzeczy, co mam. To jest chyba łączny koszt prawie, nawet nie chcę mówić, bo nie wiem, ile to kosztowało, ale na pewno nie mało. To chyba kosztowało jakieś śmieszne pieniądze to kółko, ale, ale ten chyba stówę mi się zdaje. Już to dawno, dawno, dawno temu kupowałem. Wiem, że cały ten napinacz ze wszystkimi dwoma kółkami kosztuje prawie trzysta dolarów. Mam jeszcze uszczelki, jakieś inne gówno. W tej drugiej reklamówce tutaj leży, leży wszystko do E cztery Szuni. Jedna część, druga część części, druga część części. Masło maślane leży wszystko w bagażniku w E cztery Szuni, co też będę kiedyś to może robił. Dobra, mamy część, teraz tylko narzędzia. Okej, moi drodzy, mimo że mam też klucz, to mam też i kamerzystę, świeżo importowany z Polski. Czyli zakładamy pyk na pompę, o, pasek trzyma.
Trzyma dobrze. Teraz, a najfajniej by było złapać, złapać, nie złapać. To teraz jest taki problem, że nie wszystkie te klucze są fajnie zrobione, żebym mógł wsadzić sobie dokładnie, więc muszę ustawić pompę w lokacji takiej, żeby mi się działa jak najlepiej, żebym mógł też ją przytrzymać jakoś, a nie, że nie, że nie mam jak klucza złapać. Ok, teraz magia czary, w którą stronę ja to mam pociągnąć. Mówiłem, że w prawo, czyli to w dół, to w lewo. To jest uwaga tylko na paluchy. No i oczywiście, że to nie pójdzie tak łatwo, jak myślałem. Spróbujemy, może sobie krzywdy nie zrobię.
To, że pochodzę z Rumunii, to nie znaczy, że umiem tylko kraść.
Twoje kieszenie nie są puste.
Ale są podarte.
<laughs> P H P?
Gdzie jest B H P?
Yy, tam na ulicy widziałem stało.
Nie, B H P to jest... Co to jest, Marcinku, B H P?
Biuro yy, B H P. Biuro Homologacji, Homologacji Poloneza.
Brak, zła odpowiedź. Bezpieczeństwo hamuje pracę. Gdzie masz okulary? Wywalone w okulary. Tnij. <laughs> Tylko palców sobie nie utnij.
Tak to jest. Czegoś długo nie robi. Dobra.
Uważaj, synek, tylko żebyś nie ukruszył.
Kurde. Dupa. Pęka. I pękło. Ajajaj. Więc tak jak myślałem, nie mogę znaleźć tego drugiego mojego narzędzia dobrego, więc pękło tutaj. Tutaj pękło. Panie, tych numeryków nie trzeba. Dobra. Pasuje nawet, ty. To jest, proszę państwa, okrzyk chwytaka.
Chwytak.
Okulary. Hełm w sumie to jest.
Czekaj, czekaj, nie ruszaj się, ja to wyceluję.
No.
O. <laughs>
Okej, siedzi. Czyli dobrze miałem, dobrą technikę miałem, tylko narzędzie było wdupcone. Pod nogi, żeby nie zgubić. I walimy w prawo. I teraz pewnie zawsze mówię, trzymaj wiatrak, bo spadnie ci się uszczerbi. Haha, powodzenia. Zawsze trzymam, zawsze mi spada. Ogólnie taka mała ciekawostka wam powiem. A że Wisko od M pięć a od pięćset czterdzieści są kompletnie dwa inne wiatraki, ponieważ Wisko w M pięć służy jako wiatrak pomocniczy, bo wszystko robi wiatrak elektryczny, a w pięćset czterdzieści całą robotę robi ci Wisko, a wiatrak elektryczny pomaga. Więc ma tak jakby termostat jest ustawiony na wyższą temperaturę tutaj, żeby się załączał. Że jak auto się już tak serio zacznie przegrzewać, to wtedy dopiero się włącza.
Ło. Okej, więc to kółko na samym dole na pewno jest wywalone i napinacz tak skacze. Yy, oczywiście ja to wszystko słyszę przez to dziadostwo. Normalnie dziwny dźwięk. Tamto drugie jest troszkę inny, jakby szorowało, więc mi się zdaje, że jest ok tymczasowo. Ale tamten napinacz tam na dole normalny, na tym głównym pasku jest na sto procent wyrąbany. Przyjdę po latarkę. Teraz słychać, jak tam się dziwnie szarpie.
No i też widać, jak światła migają.
No. Ogólnie co ja próbuję teraz zrobić, to próbuję się dostać tam, gdzie koł, kółko jest przykręcone, żeby słyszeć, co się, co się dzieje. Okej. Zdaje mi się, że obydwa są rozliczone, ale muszę zgasić auto jeszcze na chwilę. Bo ten taki dźwięk, co on tak czasem tak robi, tak śmiesznie, tak przeskakuje. Zdaje mi się, że to jest to górne kółko, bo ma taki dziwny dźwięk powtarzalny jest. Więc tyle, że... A, a co to padło już? Nie, nie padło. Muszę sobie tą pokrywkę tutaj ściągnąć. Sprzęgło skrzypi. Szpachla pęka, ale ważne, że B M K. Okej. To jest na pewno to górne. Okej, mamy więc winowajcę. To jest y, to koło, na pewno. Ono ma chyba łożysko wywalone, któraś kulka wywalona jakby była. I ono tak śmiesznie, dziwnie chodzi, tak szarpie w środku, tak jak słuchałem, to tak wyglądało, jakby szarpało coś tam w środku nim. Okej, teraz najgorsza rzecz, czyli najgorsza i najlepsza. Łatwa, bardzo łatwa procedura ściągania tego ustrojstwa całego.
trzydzieści sekund i u Freda sprzedane.
<laughs> trzydzieści u Freda. Żebyś wiedział. No, jakbym miał oczywiście odpowiednie narzędzia, to by było na pewno trzydzieści sekund. Ale cyk fuch, cyk fuch. Filtr zajebany olejem.
Normalka. <laughs>
Normalka. Nie, bo kiedyś mi się zatkał, zatkał mi się wanos i mi wywaliło wszystko powrotem do, do tego, do, do filtra. Dobra. To tu. Jeszcze nie jest taki zły, dobra, może jest trochę zły. Gdzieś mam nowy, tylko nie pamiętam gdzie.
No. B M K jeszcze musi poczekać.
Tutaj jest taki też zbiorniczek na ciśnienie oleju do wanosu. Czemu temu, temu w tych przedliftach jak odpalasz go, to on tak chodzi jak diesel z rana i tak klekota, bo to nie trzyma w ogóle oleju. Mam od polifta, tylko muszę się za to zabrać. Muszę wtedy kupić linię tą nową, wsadzić to i pociągnąć kabel z tąd aż do komputera i przykładować komputer, więc to na później. Ja idę po klucz, to pewnie jest pięćdziesiąt albo czterdzieści pięć Torx.
Byle nie sześćdziesiątka. By cię wszyscy witali na osiedlu.
Nie. Kurde, idę na pięćdziesiąt sto procent. Będzie pięćdziesiąt.
A, i kurwa, coś nie coś potrafię. Tylko teraz moje drugie pytanie jest.
Niech ja to odkręcę.
Nie, jak ja to odkręcę, a pytanie takie jest mądre. Jak się ten napinacz poluzowywało? Chyba za tą dolną śrubę muszę złapać i wtedy poluzować to wszystko. Zawsze w tych E trzydzieści dziewięć w V-kach mam zawsze problem z tym napinaczem zasranym.
To po co taki kupujesz?
No bo lubię. Lubię mieć problem.
Myślałem, że jak masz mnie, to już masz problem. Uchodźca premium.
Się nie ma w głowie, to się ma w nogach.
<laughs> Ja cały dzień chodzę.
<laughs> Byś taki głupi.
<laughs> Może i głupi, ale taki silny. O, widzę.
Patent.
No. Czekaj, panie patent, bo oni nie widzą, co ty tam odkręcasz. No.
Czy mój napinacz chyba jest dobry? Kurde. Nie myślę, że to jest problem tego napinacza, albo coś urwiemy zaraz i...
I będzie problem z napinaczem. Trzeba będzie wydawać trzysta siedemdziesiąt dolców, żeby kupić nowy.
No. A może kurde jakiś taki lawy się wydaje? Aha.
Co?
Nic, mam w złym, złej pozycji mam klucz i nie mogę wyciągnąć paska. Teraz największy test. Hmm.
Jak oceniasz to swoim fachowym okiem?
Myślę, że to jest sprawa dwóch pozycji. Albo to koło serio jest zepsute, albo to kapibara. <laughs> A drugie? A drugie się nawet nie turla. A nie, też takie. Obydwa są do dupy. Ale to u góry jest bardziej wyrąbane. Tyle, patrz, długo kręci w ogóle. Ogólnie, a sprawdzałem na internecie, cały ten napinacz z dwoma kołami, yy, tym szakiem, tym amortyzatorem całym, dziwnym hydraulicznym i tym uchwytem, co się tu przekręca, kosztuje trzysta trzydzieści siedem dolarów bez podatku, czyli z podatkiem będzie prawie trzysta sześćdziesiąt trzysta siedemdziesiąt dolarów albo cztery paki z wysyłką, więc... No tak. Stary, dobry, wysłużony Milwaukee. To jest inne. Na pewno nie ma być tak. Ani tak.
No tak, to tym bardziej.
Chyba dupa z tego. Będę musiał kupić kupić jednak tak jak trzeba, a nie to tańsze.
<laughs> Jak to się mówi? Ten, kto żydzi, to traci dwa razy.
A jak? Mam plan, wykręcimy za czterdzieści sześć.
Majster, powiedz mi, jak ja to mam kamerować?
Nie wiem, wykombinuj coś, ty jesteś od kamery.
<laughs> Kurwa, to czekaj, ja tu zrobię na chwilę polowe zadanie. Położę się pod samochodem, będę nagrywał od dołu chyba. Ty tam coś grzebiesz? A co najlepsze? Tam nic kurwa nie widać.
No bo powinienem stanąć tutaj i teraz robić. O, teraz wszystko ładnie widać, co się dzieje, nie?
No prawie że. Gdyby ten telefon był mniejszy, ja bym tam mógł go wsadzić, kurwa.
Miałeś nie przeklinać, kaktusie jeden.
Przepraszam, ale ty ty więcej przeklinać, możemy policzyć.
No mnie stresuje.
A, bo cię stresuje. Bo chłop nie widzi pierwszy raz w życiu.
<laughs> Dobra.
Gość widział moją dupę i mówi, że, że go stresuje. Że jaki to był stresujący moment dla mnie na tej myjni?
<laughs> O Boże, przypomniało mi się rzeczywiście. Ty, a czemu to tu jest jakieś wtegowane, a tam nie? Ale on jest wylany chyba. To się zgadza. Ten sam, nawet większy kaliber ma.
<laughs>
Ale się z tego sypie. Ty, może to rzeczywiście jest kurwa pra- lewy gwint też. Nie? No, się. O, bo to laktail był. Ty, to też koło jest inne. Super.
To se pojeździsz.
Sobie sobie powiedzieć.
Tamtą hulajnogą.
Jednak się okazuje, że mamy złe koło. Mam tutaj dwa koła, walimy właśnie do sklepu, do AutoZona. Zgarnąć jakieś jakiekolwiek kółeczka, żeby były firmy Duralast. Nie wiem, jak to długo pucha, pochala, po, po, nie wiem, jak to długo pochula, ale do przynajmniej piętnaście baków, a nie dwadzieścia pięć i od firmy I N A dwadzieścia pięć dolarów kosztuje i nie wiadomo, kiedy to dostanę, więc na razie się poratuję tymi za piętnaście, ile będą pasować.
Pochula?
Do tego mam dwa moje ładne kółeczka i jedziemy do sklepu, zobaczymy. Tam zaraz tu w lewo będzie. Widzisz AutoZone? Jest. Także jest AutoZone, mamy też tęczę ładną. Ogólnie cała jest, tam jest drugi, drugi koniec, ale chyba teraz za budynkiem o jest.
O kurde, żem przejechał.
A, ktoś pokazał.
A, Maryś!
Steka wal. Wal steka, nie ma nikogo z nami.
To się zdziwił.
Wal steka. Ameryka. Dobra, i elegancko. I kręć tutaj teraz zaraz.
Maryś, daj mu!
<laughs> Maryś, daj mu. Idziemy ogólnie Dodge'em Durango.
A, z Pawanem z piętnastu.
Z Pawełem piętnaście, kupiony prosto od dealera w dwa tysiące osiemnastym, tak?
dwa osiemnastym.
To dawaj tutaj koło, no, po lewo, po prawo.
I pana na machę bierzemy.
Bum. To jest. Cyk.
Tutaj jak macie olej ekstra, to możecie tutaj zostawić pod sklepem i ci zabierają za darmo. Chodź, Rumun. <laughs> Tak wygląda sklepik. Zajebiście duży. Czy tu może mały z tej strony, ale patrzcie, jakie mają wysokie regały z rzeczami. Moje kółka gdzieś są tam u góry. Jedno przynajmniej, chociaż na jej stronie pokazywało, że są dwa, ale mają tylko jeden. Okej, mamy kółeczka, zaboliliśmy czterdzieści dolców z firmy Dura, Duralast. Mam nadzieję, że będzie ok, bo jest troszkę mniejsze. Jakby na sam pasek zamiast ekstra. Okej, zobaczymy, co to się będzie działo, jak przyjedziemy na chatę. Okej, kierunek chata. Jeszcze zaliczymy polski sklep, po jakie browce. I idziemy robić dalej.
Co tu już w lewo?
Tu lewo, no. Idziemy do Montrose Deli, polski sklep Chicago na Irvingu. Piękna noc nadstała nad naszym Chicago. Ema dalej w rozsypce, ponieważ iż aż teściowi padł Mercedes. Alternator wyciągnął wroty i musieliśmy go holować na lince parę y, ulic, parę przepnic, parę tak zwanych bloków. I zajęło nam to dobre prawie godzinę i coś, bo trzeba jechać do sklepu, to tamto, próbowałem pierw go na jumpie pocisnąć, ale tylko trochę ujechał i jump rozładował, że to ósema, bo to jest G L czterysta pięćdziesiąt, G L czterysta pięćdziesiąt. To trochę żre prądu i, i jestem z powrotem przy swojej B M-ie. Stoimy na tym, że mamy kółeczka. Niestety trochę węższe niż oryginalne, ale stety, niestety są idealne jak pasek, więc nic to nie zmienia. Yy, oryginalne Iny dwadzieścia pięć, a to kosztowało mnie dwadzieścia z podatkiem. Chciałbym to umyć, ale już jest godzina pół do dziesiątej. Ja muszę rano wstać do roboty. Mój kolega Damian, A K A mój kamerzysta, już też pojechał do domu, bo on wstaje jeszcze wcześniej, wstaje po piątej do roboty, a więc muszę się sam bujać na razie. Więc tego nie myję, bo M K musi być w stanie jutro jechać. Jechać, musi jechać mnie zawieźć do roboty, a pojechałbym motorynką, bo jutro będzie dwanaście stopni i trochę mi się nie chce marznąć. A ja to bardziej jestem przygotowany na letnie jazdy w temperaturach bliżej trzydziestu niż tam dziesięć dwanaście, więc nie mam giru ani nic, żeby przetrwać zimne wiatry. Więc plan taki, tą trzynastkę potraktujemy tym oto świrkiem, żeby się odkręciła ładnie i zakręcimy to znowu na laktajcie, tak samo jak i to. Kółka w miarę pasują, są jakieś gorszej firmy, to jakieś C N U. Zobaczymy, ile to wyzipie w ogóle.
Jak długo to będzie w ogóle działać, więc ja się zabieram teraz tutaj za odkręcanie, przykręcanie i wracamy do B M. Założyć pasek na pamięć oczywiście, bo sobie nie zrobiłem zdjęcia, nic, więc jakoś sobie poradzę. Hops. Okay. O kurde, odkręcanie jest. Ogólnie akcja jest taka, że kółka są od pięćset czterdzieści, nie? Bo w katalogu w katalogu nie ma kółek do M pięć, ale są do pięćset czterdzieści. <laughs> Więc mam kółka od pięćset czterdzieści założone. Kręci się, kręci się. Do tego drugiego musiałem dorzucić nakrętkę, bo jest trochę inny, inny design. I mi ocierało. Mam nadzieję, że to się będzie dobrze kręcić. Taki teraz jest problem mały, bo gdzieś pierdzielnąłem nakrętkę od tego. Dobra, starczy. To jestem ogólnie ciekawy, co ten mój kamerzysta od siedmiu boleści tam ponagrywał. Jak to w ogóle wyjdzie wszystko? Dajcie znać w komentarzu, czy w ogóle się cokolwiek wam podobało to, co nagrał, czy lepiej zmienić, zmienić troszkę podejście. <laughs> Bo z nim to zawsze, wiecie, zresztą wiecie, jak to jest z najlepszym kumplem. Wszystko się bierze na jaja, nic nigdy poważnie. I to dobrze, troszkę szczęścia i radości w życiu trzeba, a nie trzeba być smutnym i ponurym. Okej, no to dobra, teraz mamy pasek. Czy wy coś widzicie? Oczywiście, że gówno widzicie, bo fo- fokus się zmienia tam, gdzie nie trzeba. Czy uda mi się bez patrzenia w jakikolwiek diagram? Raczej tak, bo to porządna fura jest, to wszystko wiadomo, co gdzie idzie. To nie jak Ameryka. Tu jest sens i logika. Ogarnięte. Patrzcie, co żem odwalił. <laughs> Ok, zmocałem cały pasek jeszcze raz. Siedział źle na pompie, ale teraz siedzi już dobrze. Teraz muszę tylko założyć. Kurde, zmęczyłem się tym napinaczem. Hydraulicznie to przerąbanie jest go napinać. Teraz tylko rurę zarzu- zarzucić i zobaczyć, czy to w ogóle hula, czy piszczy, czy jest wszystko ok. Mam nadzieję, że nikt jeszcze w domu nie śpi. Sąsiad śpi, jak chuj mówi. Ale ciu sąsiadem walimy w palnik emą. Wszystko jest w miarę ok, tylko nie podoba mi się, jak to kółko chodzi. To jest to koło, co dałem podkładkę. Tak trochę lata. W miarę szybko się założył. Docisnąć ręką ile się da i zajebać. I ma być. A więc misja, którą miałem dzisiaj zrobić, została powiedzmy zakończona w osiemdziesięciu procentach sukcesem, ponieważ dopiero jutro będę mógł przetestować samochód, czy na pewno wszystko jest ok, czy migania świateł znikło, znikną, czy też yy, Czy też ładowania mi nie odcina, jak się nagrzeje, czy to może jednak jest wina tego alternatora albo regulatora, albo może mam za małą baterię, powinienem mieć większą, w sensie, że więcej tych amperogodzin powinno być, czy coś, nie wiem, jeszcze to jest misja na jutro, bo dziś już jestem wyrąbany od trzech dni, nie mogę zarąbiście się wyspać, po prostu wstaję rano zarąbiście zmęczony, cały dzień jeszcze haruwa, plus jeszcze wieczorem próbuję tutaj jakieś gruza ulepić, żeby pchać robotę do przodu, ponieważ też nie mam tak też czasu siąść, wiecie, jednego dnia zrobić wszystko, tylko tak idę godzinę, dwie, trzy, to na tym coś podrobię. No dzisiaj M pięć chciałem zrobić, no to wyszło jak wyszło, prawie dwie godziny misja, yy, rescue yy, Mercedesa pod dom. Także alternator w ogóle do tego dziada, jakiś taki chiński, kosztuje dwieście osiemdziesiąt dolarów, a Valeo kosztuje prawie pięć stów, więc yy, jeszcze nie wiem, co zrobimy. Raczej się na pewno odezwę do takich mamy Polaków tutaj, na, chyba na Milwaukee ulicy. I oni przebudowują alternatory, więc na pewno się do nich odezwę. A więc dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Zostawcie jakiś fajny komentarz, co Wam się podobało, albo co chcecie zobaczyć więcej, a ja postaram się to na pewno spełnić. I więc to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.